Ej, ja nie chcę tego granatu, jak go wyrzucić?
Nie wiem, chodźmy sobie stąd, Ola.
Okej, no to chodź. Aha. Where are you? Aha. Ale no... Ty coś strzelasz?
A.
Jezus. No, w takim problemie nie wiem, tak. Chodź tu na górze są jakieś te... Jakiś pis, pisiu, pisiu jest.
What the hell did you just say?
To ten sam. Uuu! Mam dwa takie same.
No, ej, drzwi!
Chcesz? Co?
Chodź, idziemy sobie. Musimy wejść powoli już do strefy. Zaraz nas będzie burza goniła.
Chodźmy.
Czekaj.
Czemu ty stoisz? Halo! Coś tam się rusza.
Sobie zamieniałem kolejność giwer, wiesz?
A.
Poczekaj, nie idź do przodu. Tylko jak mamy tutaj wzniesienie, to na tym wzniesieniu musimy zostać i zobaczyć, czy nikt nie wchodzi nam z pleców, czyli yy, żaden przeciwnik nie, nie pojawi się z tyłu. Pójdziemy na tą stację. No, spadłem, dobra, nieważne. Idź na tą stację, ja pójdę dołem.
Coś tu chyba... Okej. Dobra, są tu jakieś rzeczy w tej skrzyni. O, warto by było... Chociaż czy wymienić?
Poczekaj, bo ja muszę pozamieniać giwery sobie.
Ja mam dwie takie same i nie wiem co teraz.
No nic, wymień sobie na jakąś inną.
Słyszę, strzelają się w tym kierunku, w którym idę. Więc musimy wejść szybko na to wzgórze. Zaraz, strzelają się. Więc musimy wejść tutaj na to wzgórze i z tego wzgórza spróbować ich zabić.
Ale gra że nas dogoni.
You suck ass, Rick. You really do.
Gdzie ty ich widzisz?
Tam, jeden jest. O, skoczył.
A, tato, strefa nas goni.
Strefa nam niewiele zrobi. Na razie ja bym chciał ich zabić. Dobra, chodźmy do strefy, Ola. Chodź, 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 chodź. Oni muszą do nas przyjść. A my sobie pójdziemy na następny wzgórek i tu na nich poczekamy. Tu sobie pójdziemy. Staraj się ustawić tak, żeby nie było widać całego twojego ciała. Żebyś zawsze miała się za czym schować. Jest gość. Jedzie na motorze.
On jedzie do nas.
Oh my God! Wow!
Wiesz o tym.
Zabiłem go.
Żartujesz?
Słucham?
Ej, fajnie. A gdzie są jego rzeczy?
Ale on będzie miał gdzieś kolegę.
O, weź tu sobie jakieś rzeczy. O, ja to potrzebuję. To jest to... Nie, kur... Jak się pije? Jak się pije, o.
O, jest kolega. Brawo, Ola! U.
Ale...
Oni tutaj mieli jakąś wyrzutnię śnieżek, ty. Chodź, bo musimy iść. Bo zaraz
Fajnie. Goni nas.
damy radę.
Fajnie, że umiesz ślizg zrobić.
Ty też umiesz.
Ja nie wiem jak. No teraz wstałeś! To się nie do ciebie. Może będziemy w top trzy.
Może.
A few moments later.
Tu nic.
Chodź, chodź. Teraz nie wychodź na szczyt, tylko tak pod kawałeczku delikatnie rozejrzyj się. O, widzę typa.
No!
Nie. Myślałem, że widzę. Na dole są pod nami.
Chyba żartujesz. A.
That was awesome.
Zabiłem.
Widzę.
Chodź, masz tu fajne giwerki. I amunicja.
Muszę wziąć... Nie to. Kurde mać. To ten. O, potrzebuję jeszcze... Dobra, tu się uleczę.
Tu masz amunicję, chodź.
Czekaj, muszę się uleczyć.
Gdzie ty? Znowu tam biegniemy? Nie. Ale down ze mnie. Gdzie ty jesteś?
Ja? Obok ciebie. Tam teraz idziemy.
Pogubiłam się, patrz.
No, umiesz ślizg chyba.
A. Tylko jak upadam.
To nie był... Aha. Najpierw trzeba się tu rozejrzeć zawsze. Zobaczyć, czy nie ma na pewno nikogo gdzieś na blisko. A potem rozglądamy się dalej.
Biją się.
Gdzie? Ja nie słyszałem.
A nie, to kroki. Nie, sorry, sorry.
Zawsze najpierw zanim usłyszę...
Chociaż mi się dalej wydaje, że coś na ty tam było, tam. Na tych torach, ale to może mi się tylko wydawać.
No tory są w strefie. Natomiast yy, trzeba zawsze patrzeć na, na mapkę radaru, bo kropeczki jak się strzelają, to są kropeczki na radarze.
Upsi!
Dobra, idziemy.
Wiem, wiem.
Tamtędy chcesz iść? No dobrze.
A jak źle?
Nie, bo ja nigdy nie idę w prostej linii. Zawsze chcę obejść to, żeby zobaczyć. Bo w prostej linii to chodzą ci, do których ja strzelam.
A ja nie szłam.
You serious?
I najpierw trzeba się rozejrzeć. No dobra.
Chcesz te uleczające te?
Nie, ja mam. Tylko że ja mam te małe, a one liczą, leczą tylko do połowy, wiesz?
Ja też takie mam.
No. Chodź, idziemy dalej.
Jesteśmy w topie top dziesięć! Uhu.
Jesteśmy w top dziesięć? Faktycznie.
No. Jednego zabiłam. Juhu! Na ilu? Na stu.
Dobra, trzeba iść tam.
Właśnie.
Tylko tu musimy uważać, bo tutaj mogą wchodzić... O, ile tu lutu? Ale tu się mordowali.
Norel. A możemy to wziąć, czy nie?
Możemy, chodź tu, Ola.
O, tu są te duże. Gdzie? Gdzie ty? Ej, no ja ci tam... Chciałam te duże wziąć napoje, a ty nie. Ale ja muszę...
A masz... Masz je, czy nie?
Nie, mam małe, no jedno tam były na dole. Czekaj, we-, wziąć ci?
Nie, nie, zostań.
No, wezmę ci.
Oboje pójdziemy, nie rozdzielamy się. Tu nie ma.
Tam. Chyba są.
O. A.
No jest. Bandaże zbieraj.
Masz, Ola, weź sobie. A nie, bo ty nie potrzebujesz. Dobra, ja wezmę.
Nie, nie potrzebuję, ty sobie weź.
Okej.
Ja mogę sobie to ma-, te małe wziąć.
Blisko mamy gdzieś wroga.
To...
Kurde, w złą stronę. Blisko, blisko. Nie, nie stój w miejscu. Wszyscy słyszeli już, że tu jesteśmy. Musimy iść stąd, Ola.
Chodźmy. Ale tu nas strefa dogania.
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।
Brawo, brawo, córeńka.
Jak to płynie?
Nie wychodź na tamtą stronę mostu. Chodź tu szybko.
Jesteśmy w top sześć. Brawo my.
Tam chodź, wracamy. Uważaj, my tu jesteśmy w środku strefy. Oni tam są na górze cały czas. Nie wychodź tak wysoko. Ola, nie, to nie, to nie ten, nie ten gabaryt broni.
Cicho. Ja sobie poczekam. Ale oczy mnie bolą.
Chodź, idziemy sobie stąd. Musimy tam wejść. Szybko.
Ej.
Nisko, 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 nisko.
Ty, jak ja to zrobiłam? Ja lecę. Nie, nie, nie. O ja pier... Nie, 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 tato, chodź. Aha, zostawiłeś mnie.
Z drugiej strony tam biegną, uważaj.
A co to jest ta, ta zielona? Mam ją wziąć?
Proszę cię, zabij tu typa. Jest! Wygraliśmy, Olka! Olka, fasolka.
Powrót do lobby?
Statystyki meczu. Ja miałem likwidację cztery, asysty cztery. Proszę bardzo. Celność trzydzieści cztery procent.
Powrót.